Siemano, witam w garażu. Ja jestem Carlos, a to jest projekt B M W E trzydzieści cztery Turbo. Za moimi plecami bohater tego odcinka, czyli B M W E trzydzieści cztery z dziewięćdziesiątego trzeciego roku z poczciwym dwa zero pod maską, czyli M pięćdziesiąt B dwadzieścia na wanosie, do którego będziemy dorzucać turbo. Turbinka już czeka. Jest to Hinol G T dwadzieścia osiem z potencjałem na trzysta, może trzysta pięćdziesiąt koni. Są też flansze. Zamierzam zrobić kolektor wydechowy, ale o tym w kolejnej części. Co chciałbym powiedzieć? W ostatnim filmie pokazywałem testy nowego setupu zawieszenia W trzydzieści cztery, ale totalnie nic o nim nie powiedziałem. Dlatego nagrywam ten odcinek, żeby pokazać, jak niedrogo, skutecznie i bezpiecznie zrobić większy skręt i większy negatyw z przodu, co pomoże lepiej prowadzić ten samochód w poślizgu. No bo właściwie jest to projekt do amatorskiego ślizgania się bokami, także wypadałoby zacząć też od zawieszenia. Także działamy. Może zacznę od tego, co będzie nam potrzebne. Przede wszystkim e, musimy kupić wahacz w takim kształcie, tak zwany banan z B M W E trzydzieści, z B M W E trzydzieści dwa e, z serii siódmej. Z tego względu, że jest on dłuższy o dwa centymetry i osiem milimetrów od wahacza Z trzydzieści cztery. Zresztą to nawet widać gołym okiem. I zaraz wytłumaczę, co musimy z nim zrobić. Pokażę też wymiary, a może od razu pokażę wymiary, żeby było wiadomo, jakie kupić. Gdzie jest ta metrówka? Nie wiem, czy uda się to jedną ręką zrobić. No, chyba będzie ciężko, ale zaraz zobaczymy. I tak, od sworznia, wahacz z B M W trzydzieści dwa od sworznia do tego otworu ma jakieś czterdzieści jeden i pół centymetra, a wahacz Z trzydzieści cztery od sworznia do tego otworu ma trzydzieści, no trzydzieści osiem i pół centymetra, ale wychodzi dokładnie, że jest dłuższy o dwa centymetry i osiem milimetrów. Zaraz pokażę, co musimy z tym zrobić fantem. Tylko podłączę sobie światło, żeby było wszystko ładnie widać. Dobra, to tak, zaczynamy. Oż kurwa. W przedniej belce musimy wahacz, z, e, ten zostaje seryjny Z trzydzieści cztery i ten wahacz e, ogólnie W trzydzieści cztery jest w tym pierwszym otworze, ale musimy go przełożyć na ten drugi otwór. I to jest bardzo ważne.
A wahacz z... O kurde. Z wahacz z E trzydzieści dwa. Nie wiem, czy mi się uda skręcić. I tak. Musimy rozkręcić po prostu z dwóch stron. E, wykręcić tutaj tą końcówkę drążka. Tak samo tutaj. Jakieś jeden przecinek cztery milimetra, co daje nam dwa i osiem. To jest tak bezpieczne, żeby w miarę dojechać na zbieżność. No i ten wahacz zmieniamy na ten z, z B M W serii siedem, co automatycznie nam wypycha koło na zewnątrz, dołem, czyli mamy większy negatyw. Poprawia się też skręt. E, słyszałem, że też można tam ten główny drążek, e, bo w E trzydzieści cztery nie mamy maglownicy, tylko przekładnię ślimakową i mamy takie połączenie takim centralnym drążkiem. Można go z B M W serii siedem założyć, z trzydzieści dwa, no i ponoć te drążki. No ale ja zostawiłem seryjne, rozkręciłem te zewnętrzne i wszystko udało się ustawić. Także niedrogim, bezpiecznym kosztem, bez żadnego spawania, kombinowania mamy większy skręt, lepszy negatyw. Ogólnie po tym zabiegu mega widać różnicę. Zresztą zaraz wstawię zdjęcia przed i po. Także bardzo polecam taki zabieg. Nowe wahacze kosztują chyba sto piętnaście złotych za sztukę. Także mamy tanio i bezpiecznie powiększony skręt. Zrobiłem sobie też customowe zawieszenie gwintowane. E, no i też są kambery. Jak widać, jakiś kamień wpadł. Nie do końca są skręcone. Kambery kupiłem u szwagrów, swagrów, swagier, jak zwał, kto zwał. E, prosiłem o zwykłe ocynkowane, najtańsze, a w cenie ocynkowanych dali mi pomalowane proszkowo, za co bardzo dziękuję. I ostatnio machnąłem się, bo mówiłem, że <laughs> mamy po osiem i pół stopnia negatywu, co jest nieprawdą. osiem i pół stopnia to jest kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy, a mamy po jakieś cztery i pół do pięciu stopni. Ale przekładając jeszcze te śrubki, możemy zyskać no jakieś półtora centymetra większego negatywu. Także to chyba byłoby na tyle. Wiem, że też chłopaki przerabiają te uszy tutaj, że to się przespawuje i po prostu można uzyskać większy skręt. W sumie no ogólnie boję się spawania takich elementów zawieszenia, ale wiem, że ludzie na tym jeżdżą i to nic się nie dzieje z tym, jeśli to jest dobrze pospawane. Także w kolejnym odcinku lecimy już ze spawaniem kolektora. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Jeśli jesteś nowy na kanale, zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, będziesz wtedy na bieżąco. Jeśli film był pomocny, e, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę. Także czekamy na kolejny odcinek ze spawaniem kolektora i lecimy dalej z tematem. Na razie.